Czyli tak, zrobimy sobie jakąś traskę przykładową, tak?
Tak, tak.
Ustalenia. Jak się nie odzywam, to na wprost, chyba że znaki mówią inaczej. Polecenia dotyczą najbliższych skrzyżowań. Jak będzie inaczej, to powiem. O błędach informuję na bieżąco, omówimy błędy sobie na koniec egzaminu, tak? Czyli gotowy?
Gotowy?
Jak będzie coś niejasne, tak? Zapomnisz, czy nie usłyszysz, pytaj. Powtórzę polecenie. No to działamy.
Oczywiście.
Rozejrzeć się, tak, dokładnie. I jedziemy. Działamy. Tak. I w prawo. I patrzymy daleko na drogę. Opatrz. Pierwszy element. Pierwsze zadanie jedno z zadań egzaminacyjnych, tak, czyli przejazd przez skrzyżowania równorzędne. 3 i 4-wlotowe. I tu wolno bardzo, bo widoczność, zobacz. A naprawdę tu jest spory ruch. I co? On ma pierwszeństwo. Tak, dokładnie. Wolno, wolniutko i patrzymy co z prawej. Patrzymy co z prawej. Tak, bo tu naprawdę jest spory ruch. I w lewo na skrzyżowaniu będziemy jechać ze Smutnej. Kręcimy w ulicę Doły, tak? W lewo. Ustawienie przy osi jezdni. Musisz to zaznaczyć, tak? Żeby egzaminator wiedział, że ty jesteś po lewej stronie pasa, a nie przy prawej, tak? Trzeba o tym pamiętać. Daleko patrzę na drogę, obserwuję ruch drogowy, ale również obserwuję nawierzchnię. Szukam elementów, które przyczepności nie mają, żeby je ewentualnie omijać. Kolejne polecenie, jedziemy do końca drogi i skręcimy w lewo. To będzie skręt w lewo z ulicy Doły w ulicę Telefoniczną. Patrzymy na nawierzchnię, patrzymy na znaki, tak, patrzymy na ruch. Obserwujemy ten ruch drogowy. Staramy się omijać te studzieneczki. Tak.
Kierunkowskaz tutaj, kierunkowskaz, tak. Dokładnie przy omijaniu i prawy przy powrocie. I w lewo będziemy jechać. W ulicę telefoniczną z ulicy Doły. Ustawić się od środka, tak. Dokładnie. I co mamy tutaj za element? Stop, tak? Dokładnie. I obserwujemy drogę, tak. I teraz te około 50 do 80 cm od prawej, chyba że nawierzchnia nie pozwala, tak? Są dziury jakieś, to wiesz, to mamy pamiętać o bezpieczeństwie. Szukamy na drodze tych elementów, które przyczepności nie mają i je omijamy. Bo my tu zbyt dużo nie musimy robić, żeby się wywalić, nie? Na motocyklu. Trochę inaczej niż w aucie. Daleko patrzymy. Tak. Obserwujemy tą drogę momentami nawet 12 sekund w przód, żeby to wszystko ogarnąć. I patrzymy na znaki. Tak, i co tam widzimy?
Ograniczenie do 30 na godzinę, przejście dla pieszych.
Dokładnie. Tak, ale przede wszystkim tutaj to ograniczenie, tak, oczywiście niebezpieczne przejście, bo zasłonięte takie troszeczkę i nie po pasach dokładnie. I popatrz teraz na kolejne znaki, zwężenie. Kto ma tutaj pierwszeństwo? Nadjeżdżający z przeciwka, ale nie ma nikogo. Jedziemy. Pamiętamy, że to nie był znak, który zmusza nas do zatrzymania w każdej sytuacji. On mówi o tym, że nadjeżdżający z przeciwka ma pierwszeństwo, czyli należy mu ustąpić i nie wymusić. I co tam była za prędkość? 30, tak. I tutaj było skrzyżowanko, czyli wcześniej po lewej stronie, czyli już była. A popatrz, jakie zaskoczenie, tak? By się wydawało, tak? A tutaj dopiero jest odwołane przez znak. Mimo że tam z lewej strony było skrzyżowanie, to skrzyżowaniem prawdopodobnie nie było, tak? No. Sugerowało, że jest to skrzyżowanie. Dokładnie. I popatrzmy teraz na znaki. Tramwaj. Trzeba zwrócić uwagę na ten tramwaj tutaj. Jak będziemy przejeżdżać przez te tory, ale jedziemy, jedziemy cały czas, tak. Już 30 odwołana, tak patrzymy dokładnie, co tam z tym tramwajem, dokładnie. I tu również. Tak.
Luźno ręce na takich wybojach, tak. Mocny dosiad, tak, z nóg. Dokładnie, a ręce luźno. Bardzo dobry trening rąk, tak? I patrzymy daleko na drogę. Obserwujemy znaki. Zobacz, znowu z tymi tramwajami będziemy się tutaj barować. Mamy ostrzeżenie o tramwajach, tak? I pokazany przejazd przez tory tramwajowe w prawo będzie, tak? Patrzymy w prawe lustereczko, co z tramwajem. W bok obracamy głowę, wtedy kątem oka tam widzimy, czy jedzie, czy nie w martwym polu, tak? I przejeżdżamy, dokładnie. Na skrzyżowaniu będziemy skręcać w prawo. Z ulicy Telefonicznej będzie to ulica Janosika w prawo, tak? Czyli skręcamy z Telefonicznej w prawo w Janosika. I popatrz, tym razem mamy co? Wyznaczone miejsce, tak? Miejsce zatrzymania, czyli linia ciągła, dokładnie. Rozglądamy się. Tak. I będziemy jechać cały czas drogą pierwszeństwem. Tak, nie zapominać o wyłączeniu kierunkowskazu. I staramy się obserwować te studzienki, staramy się na nie nie najeżdżać. Jeżeli już się nie da, to pamiętać środkiem ewentualnie przejeżdżamy przez studzienkę. Ale najlepiej omijać. I popatrz teraz tutaj na znaki, szukaj tych znaków, zobacz. Droga z pierwszeństwem gdzie prowadzi? Czyli lewy kierunkowskaz, zjeżdżamy do osi, tak. Dokładnie, pamiętać o tym. Musimy być bliżej osi, a nie bliżej prawej. Tak. I popatrz dalej. I co tutaj mamy? Tak, cały czas drogą z pierwszeństwem, czyli w prawo. Tak. Też prawy kieruneczek, bo droga z pierwszeństwem skręca w prawo. Dokładnie. I będziemy na najbliższym skrzyżowaniu będziemy skręcać w prawo.
Tak. Popatrzmy na tabliczkę. Tak. Tu jak coś, to skorzystać sobie najwyżej z tego pasa wjazdowego, tak? I kieruneczek przy wyprzedzaniu, minimum metr od rowerzysty. I przy powrocie również kierunek, Jacek.
W lewo czy nie?
No. Pamiętać, lewy i przy powrocie prawy i oczywiście sprawdzamy w lusterku prawym, tak? Jak tych rowerzystów my widzimy. Na najbliższym skrzyżowaniu będziemy jechać po drodze z pierwszeństwem. Na najbliższym skrzyżowaniu, tylko na najbliższym. A później pamiętamy, jak się nie odzywam, czyli co, wjeżdżamy do osi jezdni, lewy kierunkowskaz, tak, bo będzie błąd inaczej. Tylko na najbliższym skrzyżowaniu drogą z pierwszeństwem. I teraz co, kierunek wyłączamy i popatrz na tabliczkę. Nie w prawo, nie w prawo, nie w lewo. Prosto, prosto, prosto. Kurczę, Jacek.
Sorry.
No i co mam teraz zrobić? Mówiłem, patrzymy na tabliczkę. No. Czyli na najbliższym skrzyżowaniu w lewo, czyli od osi jezdni kierunek, na najbliższym skrzyżowaniu w lewo. I teraz kierunek, jak skręcisz, wyłączysz, patrzysz na tabliczkę i jedziemy, nie odzywam się, jedziemy prosto, ale ustępujemy tym z prawej, tak? Czyli musimy popatrzeć, tak? I z Pomorskiej, tak. W Mazowiecką ulicę, tak. Prosto na pierwsze, nie w prawo na pierwszeństwie, tylko na wprost przez skrzyżowanie, tak? I tam widzieliśmy ograniczenie? 40 była, tak? No. Także pamiętać tutaj, na tej Mazowieckiej 40. I będziemy skręcać w prawo z ulicy Mazowieckiej w ulicę Czechosłowacką. Nie Częstochowską, tylko z Mazowieckiej w Czechosłowacką w prawo. Tak, patrzymy daleko, są z lewej, tak, patrzymy tu z prawej, tak. I popatrz, znowu 40 była, tak? Na Czechosłowackiej. I teraz tu będziemy mieli takie dziwne rondo.
Bo ono tak będzie oznakowane znakiem ruch okrężny. Popatrz. Widzisz? Czyli przy wyjeździe o czym musimy pamiętać? O kierunkowskazie i popatrzmy, mamy ustąpić, tak? Czyli trzeba patrzeć. Wjeżdżamy bez, bo jedziemy na wprost, tak? Tutaj praktycznie nie zmieniamy toru jazdy motocyklem, tak? Ale na wyjeździe, tak, czyli tu bez kierunku, na osi dopiero kierunkowskaz, tu na osi kierunek prawy, tak, i wyjeżdżamy, dokładnie. No tak to niestety musi być. Tutaj. Czechosłowacką, to rondo na Czechosłowackiej, tak. Takie, ciort wie co to za rondo, no ale oznaczenie jest ronda, tak? I teraz popatrz, jedziemy, widzimy znowu znaki o pierwszeństwie, ale ja się nie odzywam, czyli gdzie pojedziemy? Prosto, a komu będziemy ustępować? Prawej, dokładnie. Tak. Czyli wolniej tutaj, tak, żeby dopatrzyć tych, co z prawej. O, bo się pojawia auto. Jedno. Tak. I patrzymy, tak. I widzimy tutaj, co było, strefa 30 i strefa skrzyżowań równorzędnych, tak? No. Kieruneczek tutaj przy omijaniu, tak? I przy powrocie kieruneczek prawy. Wracamy tutaj sobie, tak? I będziemy na skrzyżowaniu skręcać w prawo. Popatrzmy, na naszej drodze nie ma znaku. Będziemy z ulicy Małachowskiego w Krzywickiego w prawo. I teraz popatrzmy. Na naszej drodze znowu nie ma znaku. Za chwilę będziemy dojeżdżać do skrzyżowania. Szukamy znaków na drodze poprzecznej. Są? Nie ma. Czyli równorzędne skrzyżowanie Krzywickiego z Kacka. Patrzymy, z prawej nikogo nie ma. Jedziemy. Tak. I znowu na naszej drodze nie ma znaku. Zbliżamy się do skrzyżowania Zelwerowicza, tak? Krzywickiego i rozglądamy się, tak? Znowu równorzędne, ale nie ma nikogo z prawej, jedziemy. Tak. I będziemy do końca drogi jechać i skręcimy w lewo. Czyli popatrzmy, wyjeżdżamy. Będziemy wyjeżdżać ze strefy 30 na godzinę, tak? Kończy się strefa, w lewo. Tak. Pamiętać, bliżej osi jezdni skręt w lewo wykonujemy.
Tu trochę, oj, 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 powierzchnia wyłączona. Była patrzeć, patrzeć. Zrobimy pierwszy wariant, pojedziemy drogą z pierwszeństwem, tak? Drogą z pierwszeństwem jedziemy. Tak, kierunkowskaz, dokładnie. A drugi wariant to by było prosto, nie odzywam się i wtedy na wprost, tak? A pierwszy wariant po drodze z pierwszeństwem, z Małachowskiego. Tutaj, tak?
Nie, to nie jest Konstantynowska.
Nie? A co to za ulica? Jakaś na K była. Z Małachowskiego, czyli ta Czechosłowacka przeszła z Małachowskiego. I teraz na najbliższym skrzyżowaniu będziemy skręcać w lewo. Popatrz na znaki.
Mhm.
Zjedź do wyspy. Tak, ale z kierunkiem. Tak. Już kierunkowskaz.
A czas jazdy?
Narutowicza. Będziemy w Narutowicza bliżej. Wjeżdżamy na ten pas. Konstytucyjna. Tak. Konstytucyjna w Narutowicza. Ale powinnaś wjechać na ten pas wcześniej, przy tej wyspie. Monika. Wiesz?
Wcześniej po prostu wjechać i wykonać.
No jak dojechałaś do tej wyspy, tak?
Aha.
To wjechać przez tą przerywaną linię, tak, na ten pas, tak? No. I teraz patrzymy na tramwaje, patrzymy na przejście, zobacz. Tak, piesi przy przejściu, dokładnie, stoi na przejściu. Nie ma, że boli, ustępujemy, dokładnie.
No i co popędzasz panią?
I dopiero jak ta.
Co popędzasz panią, niedobry człowieku?
Ale tutaj mamy dwa przejścia, to ona zeszła, możemy jechać, tak? Jedziemy ulicą Narutowicza, patrzymy na tramwaje. Tak. Broda w bok i kątem oka do tyłu, tak? Kątem oka, nie głową do tyłu, tak? Wystarczy, jak obrócimy głowę do ramienia, tak? Brodę skierujemy do ramienia, to jak popatrzymy kątem oka, to mamy to pole widzenia 140 stopni, także zauważymy ewentualnie, co tam w martwym polu się dzieje. Przyglądamy się na przejścia, tak? Na boki. Nie tylko przejścia, ale również okolice, chodniki i tak dalej. Tak. Zobacz, jaka prosta trasa, a ile byków nastrzelane. No. I teraz tutaj już praktycznie jedziemy prosto do, chyba do Kopcińskiego dojedziemy, tak? Narutowicza, tak, jedziemy ulicą Narutowicza.
I będziemy jechać w kierunku Warszawy. W kierunku Warszawy. I zwróć uwagę, bo po skręcie będzie zaraz przy prawej pas bus, żeby na niego nie wjechać, tylko od razu zająć ten pas środkowy, tak? Czyli tak, z Narutowicza w Kopcińskiego, przy szpitalu Barlickiego. Popatrz, banalna ta trasa, bo praktycznie teraz to już będziemy jechać prosto do Wordu. Czyli nie przy prawym krawężniku, tylko tak przy tej linii ona cię poprowadzi na odpowiedni pas, że nie wjedziesz na ten pas bus, tak? Z Narutowicza w prawo w Kopcińskiego. I patrzymy na pieszych, tak? O tak, dokładnie. Tak. Ustępujemy pieszym, ale nie najeżdżamy na pas bus, tak? Tak. Dokładnie. No i jak się nie odzywam, to ustaliliśmy, co robimy, tak? No, troszkę nam się... Teraz patrzymy na sygnał, patrzymy za siebie. Na sygnał i za siebie w lustereczko. I wjeżdżamy. I lekko dupsko do góry i leciutko operujemy gazem. Tak. Tak, dokładnie. I patrzymy na sygnał i za siebie.
Tam to znowu mamy koreczek.
No to zaraz będziemy coś tu kombinować. Na razie mamy lewy zajęty. Patrzymy na sygnał i za siebie. Ale spokojnie, widzisz, nas prowadzi. I będziemy skręcać na skrzyżowaniu w prawo.
Prawo.
Tak. Pamiętaj o tej brodzie do prawego ramienia, tak? I kątem oka sprawdzać, co w martwym polu się dzieje, dobra?
Mhm.
I w prawo, tak. Redukcja z między gazem. Tak. Tak. I mamy czerwone światełko, czyli zatrzymujemy się i patrzymy. Jest zielona strzałka, patrzymy na nią. To ruszamy patrząc, tak?
Jest zielona strzałka.
Rozglądamy się, piesza idzie. I jak będzie wolne, pamiętamy. Drugi warunek, ustępujemy wszyscy, patrzymy na zieloną strzałkę. Patrzymy ruszając, tak, jest, ruszamy. I patrzymy w lustereczko i przez prawe ramię, czy nie ma rowerzysty. Tak, dokładnie. Nie ma, to jedziemy. Tak.
Stój,
Wyłączyć kierunek. Pamiętać o kierunkowskazach. Ostrożnie, ostrożnie, bo tam ktoś może za niego wjechać.
Czyli co, ja teraz kierunek powinnam, tak?
I teraz tak, lewy kierunek, lewy kierunek, dokładnie, tak. Bo zobacz, zmieniasz pozycję na pasie o 1,5 metra przynajmniej, tak? No, mimo że nie zmieniasz pasa ruchu, to jednak przy omijaniu, jak zmieniamy znaki, nie pozycję, no to musimy ten kierunek włączyć, tak? Druga sprawa, że tu oni stoją i mają czterema kołami na jezdni, czyli tak jakby stoją na jednym pasie ruchu, nie? A my jadąc koło nich, jedziemy jakby innym pasem ruchu. I teraz prawy kierunkowskaz, wrócić do prawej, tak?
Prawy?
I czekać na decyzję, tak? I teraz będziemy w lewo skręcać. Tak, w lewo. Tak. Patrzymy co z przeciwka, patrzymy na drogę powszechną, broda, tak. Dokładnie. W lusterko lewe jeszcze dobrze zerknąć. Czy ktoś nas, no, czy ktoś nas nie wyprzedza, tak?
Widziałam auto, widziałam.
I tak. I rozpędzamy się do dozwolonej. I będziemy hamować do zatrzymania we wskazanym miejscu. Widzimy to drzewo na drodze po prawej. Na wysokości tego drzewa zatrzymujemy się. Tak, patrzymy, co za nami się dzieje. Dokładnie. I do jedynki pamiętamy, schodzimy w trakcie tego zatrzymywania. I jak możliwe kontynuujemy jazdę. Popatrzeć, nie spieszyć się z hamulca nożnego, jak jest lekko pod góreczkę, tak jak zadanie na tym, tak, niech nas ominie. I teraz dopiero, tak, dokładnie.
Była ćwiczona górka, ale...
No. Nie bać się tego gazu, tak. No i ewentualnie do końca drogi w prawo byśmy jechali do Wordu. Do końca drogi i w prawo. I zobacz, już tutaj wracamy do Wordu, nie? I zobacz, że ta trasa nie jest jakaś tam bardzo skomplikowana, nie? I tu pamiętamy o tym skrzyżowanku, tak? Niebezpieczne skrzyżowanie, pamiętamy o kierunkowskazie, dokładnie, tak, tak, dokładnie. I rozglądamy się, tak. Bo ktoś może nie ustąpić nam. I nie będziemy tam wjeżdżać, tylko jak tak będziemy wjeżdżać do Wordu, to sobie zrobimy zawrotkę, tak?
I w lewo, tak. I byśmy kończyli egzamin tutaj, tak? Wjeżdżając do Wordu, tak? A my sobie tam tak szerzej podjedziemy, tak, i zawrócimy. Zawracamy, nie wjeżdżamy tam, nie wjeżdżamy tam. I w prawo, tak. Redukcja z międzygazem, tak. Tak. I mamy czerwone światełko, czyli zatrzymujemy się i patrzymy. Jest zielona strzałka, patrzymy na nią. To ruszamy patrząc, tak?
Jest zielona strzałka.
Rozglądamy się, piesza idzie. I jak będzie wolne, pamiętamy. Drugi warunek, ustępujemy wszyscy, patrzymy na zieloną strzałkę. Patrzymy, ruszajmy.
Przed znakiem. Bo nie ma linii.
No gdzie przed znakiem? Ty!
O jak nie, jak tak?
Ty!
Dostałam to za...
No co ty?
Nie ma linii.
Dziewczyno, kobieto, no to gdzie?
W miejscu, w którym widoczna większa widoczność.
No dokładnie, przed wjazdem na drogę z pierwszeństwem, tak? W miejscu dostatecznej widoczności, no. No pięknie. Pięknie. No. Jak nie ma linii, kiedy obowiązuje zakaz? Przed znakiem czy za zaczyna obowiązywać?
Jak jeszcze raz powtórz pytanie.
Zakazy kiedy zaczynają obowiązywać?
Za znakiem.
Przed czy za? No za, no. No to co? No to za. Skoro nie ma linii, to przed wjazdem na skrzyżowanie wyłączyć kierunek. Przed wjazdem na skrzyżowanie nadal, tak jak mówi definicja, w miejscu dostatecznej widoczności.